Panie i panowie, nie mrugamy, bo to może być naprawdę bardzo szybki wyścig. Wojciech Rychlewski kontra Szymon Rapacz.
Nazywam się Szymon Rapacz, przyjeżdżam z Sosnowca, mam dwadzieścia sześć lat jeszcze. Nie jest to moja pierwsza edycja, jest to piąta edycja.
Był uczestnikiem pierwszej edycji. Odważnie poszedł
Dobry swing, pierwsze tempo. O, jest naprawdę mocny, to widać przy każdym ruchu.
Jakbym był zwierzęciem, to taka małpa wchodząca w orangutana. Jeszcze nie orangutan, ale nie też taka mała zwinna małpka, coś pomiędzy.
i przerzucił na drugą stronę.
Wow, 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 wow.
Ściana!
Spokojnie, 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 trzyma.
Trzyma!
Wcześniej no najdalej jak doszedłem to był półfinał, ale też chcę pokazać, że jestem w stanie trochę więcej.
Wojciech Rychlewski.
Przyjechał do nas pod warszawskiej Kobyłki. Jest jednym z faworytów do wielkiego finału.
Kapitalny czas, trzydzieści sekund dopiero na torze Wojtka Rychlewskiego. Rychu Ninja to jest zawodnik absolutnie premium, jeśli chodzi o rywalizację ninja. O Jezu, skąd on się rozpędził?
Trzech metrów!
Wojtek! Doszedł do drugiego toru wielkiego finału ósmej edycji. To jest weteran, to jest zawodnik naszej absolutnie top ligi.
Ależ Rychu zaatakował! Patrz, patrz, patrz!
Rychu Ninja! Rychlewski, Rychlewski, Rychu Ninja wygrywa, eliminując Przemysława Jańczuka. I już boli serduszko, że jeden odpadnie.
Boli. Byk ruszyli. Szósty bieg od razu od samego początku i rzucili się na linę lot Tarzana zaliczony.
Rychlewski, tor czerwony, Rapacz, tor niebieski. Idą łeb w łeb, idą równo. E, troszkę może nawet z przodu jest Szymon Rapacz.
Szymon Rapacz jako pierwszy łapie drugą drabinkę, ale na raz będzie robił to Rychu Ninja. Czas łapać wiszące kule.
Wiszące kule.
Ło!
Oj, odczepiła się prawa ręka Szymona Rapacza od jednej z kul.
Błąd Szymona.
Ale już nadrobił. Naprawdę świetną formę Rapacz przygotował. Rychu Ninja musi gonić. Rychu Ninja ma stratę.
Lekko z tyłu, lekko z tyłu zostaje Rychlewski jako pierwszy na obręczach, co nie... Nie ma niespodzianki, Szymon Rapacz naprawdę imponuje dzisiaj Rapacz tempem, ale mam wrażenie, że zaczyna ten sprint wymuszać kilka błędów. Razem, równo do samego końca.
Równo, równo.
Kto pierwszy, kto pierwszy na krzywej ścianie? Panie i panowie, kolejna fantastyczna końcówka. Co tutaj się dzieje? Ja nie mam słów.
Brawa na stojąco dla nich za to show!
Mamy powtórkę tego nieprawdopodobnego biegu. Znowu nam się trafiła absolutna perełka. To są diamenty ninja. To są diamenty. Palce lizać, drodzy państwo.
Mamy jedenasty sezon i to się nam nie nudzi.
Nie, nie, to się ogląda. Zobacz, oni <laughs> nawet krok w krok szli po tych przeszkodach. Później troszeczkę musiał nadganiać Rychu Ninja, ale zobacz, objął prowadzenie o metr, może półtora metra. Pierwszy na progu krzywej ściany. Tutaj lekkie zawahanie.
A zwycięzcą tego fantastycznego rejsu zostaje
Ja Rapacz, Rapacz pierwszy wciska bazę.
rzutem na bazer. Świetne emocje.
Szymon Rapacz awansuje do etapu drugiego, natomiast no, mam wrażenie, że na progu krzywej ściany to, to ty, Rychu, byłeś e, pierwszy.
No jakieś lekkie zawahanie, do tyłu się odchyliłem. Nie wiem, czego tam szukałem.
Słuchajcie, różnica między wami wynosiła dwie dziesiąte sekundy. Dwie dziesiąte sekundy.
No i to zaważyło, zero przecinek dwie to jest naprawdę mało. No ale tak zawsze wyglądają nasze zawody.
Jak biegaliśmy na rampę, to już szczerze myślałem, że to już jest koniec. Czułem jego oddech po prostu na plecach. Zawsze rampa jest dla mnie ciężka, nie, nie daję sobie rady tam za dobrze. Trzymam tę rampę i widzę, że Wojtek tak trochę ma problemy. Udało się, nie?
Słuchajcie, komu byście dedykowali ten bieg?
Dobra, to ja dedykuję Przemkowi Jańczukowi, którego w poprzedniej edycji pokonałem. W tej niestety walczył mocno, miał mocnego rywala, zasuwał do końca.
Podobnie jak ty.
Podobnie jak ja.
Szymon?
Dzięki wielkie.
Ja dedykuję to mojej dziewczynie ukochanej.
Jest tutaj?
Jest, oczywiście, że tak.
Halo, halo!
Nie ma teraz najłatwiejszego, naj, najłatwiejszego etapu w swoim życiu, ale mocno za nią trzymam kciuki i bardzo ją mocno kocham.
Cała Polska trzyma kciuki w takim razie za dziewczynę Szymona.
Brawo, panowie, brawo, brawo, brawo.
Wielkie gratulacje. Niesamowita robota. Fajny chłopak.
O to chodzi w ninja.